Hejka, witam Was wszystkich na moim kanale, to jest moja gorąca szesnastka. Dziękuję za nominację. Za dzieciaka coś śpiewałam, długa przerwa, znowu działam. Dziś na akcję zbieram kaskę, kilka wersów składam. Co z tym zrobić, nie wiem wcale. W L A siedzę na tapczanie, gdyby nie lenistwo, grałabym na fortepianie. Oko w oko z niewidocznym, gdy wychodzisz z domu. Co zaradzić, nie zarazić, weź się pilnuj, gościu. Mama pyta, czy jest dobrze, czy wszystko w porządku. Ale hola, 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 bo mnie to wybiło z wątku. Musimy zadbać o tych, którzy dbają o nas, o lekarzy, pielęgniarki, będzie spokojna głowa. Kliknij link w opisie, choćbyś chciał wpłacić dwa grosze. Nominacja dla Fagaty, weź coś nawiń, proszę. Dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało. Link do zbiórki macie w opisie i do zobaczenia niebawem. Dzięki.